Dzień dobry, witam serdecznie, to jest PSTV, ja nazywam się Piotr Szlachtowicz i dzisiaj o lasach. Co dzieje się z naszymi lasami? Czy rzeczywiście są zagrożone? Czy to będzie jedna z tych ostatnich rzeczy, które zostaną nam po prostu zabrane? Czy rzeczywiście Polak w totalnym rozrachunku będzie niewolnikiem we własnym kraju? Dzieje się dużo niedobrego wokół lasów państwowych. No i dzisiaj chciałem o ten temat poruszyć. Jacek Frankowski jest moim gościem. Witam serdecznie.
Witam, dzień dobry. Bardzo się cieszę, że będę mógł rozmawiać o sytuacji lasów, bo jestem, przynajmniej z wykształcenia jestem leśnikiem.
Bardzo się cieszę. Zanim przejdziemy do tej rozmowy, chciałbym tylko podziękować Wam za to, że jesteście, że wspieracie PSTV. Zachęcam do tego bardzo gorąco, byście to robili dalej. Numer konta widzicie na swoich ekranach. Zapraszam do wsparcia. A jeśli ktoś woli szybszą formę, może zawsze postawić nam kawę pod tym adresem, który znajdzie również w opisie tego materiału. No dobrze, no to co się dzieje w lasach państwowych obecnie? Bardzo proszę.
No, więc muszę powiedzieć, że lasy państwowe to są ostatnie srebra narodowe i stanowią wielką pokusę do tego, żeby do nich się dobrać. No, trzeba powiedzieć, że już w czasach rządów Jerzego Buzka były pomysły reprywatyzacyjne, które na szczęście leśnikom udało się dzięki wielkim protestom i zresztą całego społeczeństwa udało się te pomysły wyeliminować. Potem w czasach rządów Donalda Tuska były pomysły na przejęcie lasów do sektora finansów publicznych. To sławetny minister Jacek Rostkowski wymyślał. Też leśnicy wytworzyli wielką presję, że nie doszło do przejęcia tego wrogiego przejęcia lasów. Jaka jest obecnie sytuacja? Otóż, jeśli chodzi o lasy, to w tej chwili rządzi koalicja, która już jeszcze zanim objęła władzę, zanim jeszcze zaczęły się przetargi koalicyjne, ogłosiła, a właściwie to Hołownia przypisuje sobie, że to on wymyślił, że 20% lasów będzie wyłączone z gospodarki. I wypina pierś, że to jest jego wspaniały pomysł. No, ponieważ miał taki pomysł, zresztą on też wymyślił czwórkę dla lasów, które akurat te wszystkie pomysły związane z tą tak zwaną czwórką lasów, to jest właściwie uderzenie w lasy, a nie danie lasom możliwości rozwojowych. No a ponieważ pani Hennig-Kloska jest z tej partii marszałka Hołowni, który właśnie sobie przypisuje, że to on wymyślił te wyłączenie 20% lasów z gospodarki, więc dostała ten resort. W resorcie, który miał początkowo mieli 4 osoby w kierownictwie, w tej chwili ma już 7, są sami nawiedzeni klimatyści. Ja sprawdzałem, tam nie ma człowieka, który by mógł powiedzieć: halo, zastanówmy się, czy rzeczywiście to dwutlenek węgla jest przyczyną zmian klimatu, czy może słońce. Ale tam nie ma takiego człowieka, który by zadał takie pytanie. I teraz opierając się na tym klimatyzmie, stara się ta ekipa pani Heni Kloski stara się realizować program tak zwanego Zielonego Ładu. Chociaż nazwa zielona, zresztą jak widzisz sam, lubię ten kolor, ale Zielony Ład powinien <laughs> chyba się nazywać Czerwonym Ładem, bo on ma więcej z jakimś takim reżimem lewackim wspólnego niż poszukiwaniem rzeczywiście rozwiązań. Teraz powiem taką rzecz, że to, co się nazywa też zrównoważeniem u klimatystów, to jest akurat obaleniem prawdziwych zasad równowagi. Ponieważ jeżeli mówimy, tutaj trochę sięgnę do historii, mianowicie kiedy w 1991 roku powstawała pierwsza ustawa pokomunistyczna już, ustawa o lasach, z nowelizacją w 1997 roku, te zmiany prawa dały podstawę do stworzenia zupełnie nowego modelu funkcjonowania lasów. Wcześniej, w czasach komuny, ale właściwie od XVIII wieku, XIX, las miał być fabryką drewna. To było główne zadanie. Natomiast dzięki tym ustawom już pokomunistycznym dostrzeżono, że jest jeszcze wiele więcej innych interesujących funkcji lasu niż tylko dostarczanie drewna jako surowca. I teraz kolejnym zagrożeniem jest to, że zaczynają kombinować przy nowej ustawie, która ma wywalić tamtę rewelacyjną ustawę, która doprowadziła do tego, że w Polsce zamiast lasy, które miałyby być fabryką drewna, stały się wielofunkcyjnymi, w którym zarówno turystyczne funkcje, funkcje ochronne odgrywają porównywalną rolę, jak to rola dostarczania najlepszego ekologicznego surowca, jakim jest drewno. I teraz pani Heni Kloska, która postanowiła konsekwentnie realizować ten program ograniczenia produkcyjności lasów, 8 stycznia pojechała do Puszczy Białowieskiej. Puszcza Białowieska to jest też bardzo interesujący program, któremu można by było oddzielny poświęcić program, nawet wielogodzinny, ale pojechała do Puszczy Białowieskiej i wyjeżdżając z tej puszczy zakomunikowała, że właściwie, tu jeszcze dla widzów trzeba powiedzieć, że Puszcza Białowieska dzieli się na rezerwat, czyli Park Narodowy i otaczający ten teren lasy gospodarcze w trzech nadleśnictw. I pani Kloska powiedziała, że będzie dążyć do tego, żeby zasady funkcjonowania Parku Narodowego rozciągnąć na cały obszar puszczy, tam gdzie są też te nadleśnictwa dotychczas. To jest pozornie, może wydawać się, że to służyć mogłoby przyrodzie. To jest niestety, jeżeli rozciągnie się zasady ochrony ścisłej, to znaczy, że to będzie ochrona przed człowiekiem, a na przykład nie przed szkodnikami takimi jak kiedyś kornik, gdzie ci obrońcy Puszczy Białowieskiej bardziej się troszczyli o to, żeby leśnicy nie walczyli z kornikiem, niż żeby chronić tą puszczę. Ale wracam teraz do tematu. Oprócz tej Puszczy Białowieskiej powiedziała, że wyznacza 10 obszarów, które mają być wyłączone z gospodarki leśnej. Co to znaczy wyłączenie z gospodarki leśnej? Umowy są podpisane, wieloletnie umowy są podpisane z firmami, które mają realizować określone zadania. Teraz z chwilą, kiedy się wyłącza to funkcjonowanie, czy gospodarkę, czyli funkcjonowanie firm, ktoś musi ponieść odpowiedzialność za zerwanie umów. I pani minister Kloska z taką swadą powiedziała, no to właściwie to leśnicy powinni wziąć na swoje barki odpowiedzialność za te zerwanie umów i zapewnić front robót. Ona blokuje <laughs> front robót, ale leśnicy powinni zapewnić front robót dla tych. O samorządy zarówno Podlasia, jak i Podkarpacia bardzo się zbuntowały przeciwko tym pomysłom, tym postanowieniom. I teraz jest sprawa taka, to tutaj warto też powiedzieć, że jakby w ten ciąg eliminowania gospodarki leśnej wpisał się kolejny pomysł związany z Zielonym Ładem Unii Europejskiej, mianowicie to chodzi o Nature Restoration Law, czyli przywracanie, odbudowa zasobów przyrody. I znowu 20% tu jest wyznaczone tych obszarów, które nie tylko zresztą to dotyczy lasów, nie tylko dotyczy pól, ale dotyczy generalnie obszarów w świecie, bo dotyczy też i mórz, oceanów, no i oczywiście tych terenów ziemskich. Teraz warto powiedzieć, że przeciwko temu pomysłowi głosowało, ja nawet sobie zapisałem, które państwa głosowały przeciwko, bo to jest bardzo, bardzo, wydaje mi się, interesujące. Mianowicie Głosowała przeciwko Polska, Węgry, Finlandia, Holandia, Włochy, Szwecja. Od głosu wstrzymała się Belgia. Ale tam nastąpił taki wypadek, że wcześniej dwa kraje, które głosowały, że będą głosowały przeciwne temu wprowadzeniu tej zasady NRL, czyli Nature Restoration Law, że te dwa kraje, jeszcze Słowacja i Austria, deklarowały, że będą przeciwne. I nagle okazuje się, że Słowacja zmienia zdanie, a pani minister klimatu, Austriaczka, głosuje wbrew zaleceniom rządu, głosuje za wprowadzenie tego prawa. I okazało się, że było to wystarczające do tego, żeby to prawo zostało przegłosowane. Ale ja jednak mimo wszystko chcę wyrazić w tym przypadku uznanie dla pana premiera Tuska, ponieważ on wymusił na wielkiej fanatyczce i zwolenniczce tego prawa zarządzania o przywracaniu, odtwarzaniu zasobów przyrody, czyli panią minister Kloskę przymusił do tego, że głosowała przeciwko temu prawu. Rodzi to pewną nadzieję, że w dalszych konsekwencjach czy działaniach Ministerstwa Klimatu i Środowiska już nie będzie takiego zapału, żeby tak egzekwować ostro i twardo te zasady wyłączeń, bo to głównie idzie uderzenie w rolnictwo, które będzie miało wyłączać swoje tereny, żeby odbudowywać zarówno bagna, jak i te tereny przyrody, które zostały uznane, że w wyniku procesów gospodarowania na wsi zostały zdewastowane, zniszczone. Więc uderzenie idzie w rolnictwo głównie i w leśnictwo, ale nie tylko. Teraz chciałbym powiedzieć o czymś takim jak konsekwencje tych pomysłów pani Kloski, jeżeli chodzi o leśników. Leśnicy zaprotestowali, zaprotestowały samorządy. Więc żeby łagodzić ten spór, w kwietniu Ministerstwo Klimatu zorganizowało taką ogólnopolską naradę poświęconą lasom, zwaną Okrągłym Stołem Leśnym, w trakcie których zastanawiano się nad możliwościami wprowadzania zmian w ramach tych planowania wyłączenia z gospodarki leśnej 20%. I tam doszło do pewnej manipulacji, ponieważ w drugiego dnia obrady odbywały się w tak zwanych stolikach tematycznych. Oczywiście moderatorami w tych stolikach byli przedstawiciele organizacji środowiskowych, bardzo bliskich ministrowi, wiceministrowi Mikołajowi Dorożale.
Leśnicy stwierdzili, że kiedy już zakończono obrady tych stolików, okazało się, że ich opinie, ich głosy, ich wystąpienia nie zostały włączone do protokołów. Potraktowali więc, że ich obecność w tych obradach traktowana jest jako taki swoisty kwiatek do kożucha, żeby powiedzieć, że leśnicy uczestniczyli w podejmowaniu tych decyzji. A decyzje są bardzo wrogie w stosunku do lasów. Jeżeli by było rzeczywiście doszło do wyłączenia tych 20% gospodarki leśnej, to jest potężne uderzenie w polski przemysł drzewny. To nie tylko chodzi o to, że lasy stracą, że właściwie te wyłączone z produkcji drzewostany, skazane same sobie, ulegną degradacji, bo to niestety tak jest, tylko to w wyobraźni takiej jest, że lasy pozostawione same sobie zamienią się w taką knieję, jak na ilustracjach z pana Tadeusza Andriolliego. Nie, to w zupełnie w drugą stronę idzie. To jest degradacja. Okazuje się, że tam, gdzie jest gospodarka prowadzona przez leśników, jest dużo większa bioróżnorodność niż na tych obszarach pozostawionych samym sobie. Ale 20%.
Jacku, dobrze, to mi powiedz teraz w tym momencie, bo to ciekawe jest, co mówisz. Jak do tego leśnicy podchodzą? No, czy dadzą sobie w tym samym momencie wreszcie jakoś się tam, nie wiem, przekupić, jak to było w poprzednich latach? Mam takie wrażenie, że ludzie, którzy kochają las, że zajmują się nim, leśnicy, to tak trochę dawali sobą manipulować. Jak jest nastawienie wśród leśników obecnie?
Więc powiem o tym, że leśnicy zareagowali bardzo ostro, występując do premiera rządu o dymisję zarówno pani minister Kloski, jak i wiceministra Dorożały. Zresztą tu trzeba powiedzieć, że ten spór ma bardzo emocjonalny charakter, ponieważ jeżeli chodzi o ministra Dorożałę, to gotów był posunąć się do tego, żeby nazwać, że leśnicy, miałem zapisany cytat tego, co powiedział, bo to momencik, jeżeli znajdę ten cytat. W każdym razie obarcza leśników za właściwie bardzo szkodliwe działania, te, które są czy prowadzone były. Zresztą tu trzeba powiedzieć, że tutaj się miesza dwa aspekty, ponieważ są zarzuty do pewnej rozrzutności przez poprzednią ekipę Solidarnej Polski, ale to Trzeba oddzielić sposób gospodarowania w lasach, a sposób wydatkowania tych pieniędzy, które były w dyspozycji zarządzających lasami. Jeżeli się tego nie odróżni, to można by posądzać, że leśnicy byli tymi dewastatorami i tymi, którzy tymi pieniędzmi wygospodarowanymi z lasów źle zarządzali. Tymczasem to są dwie oddzielne sprawy, a w świadomości ogólnospołecznej kształtowane jest takie poczucie, że to leśnicy ponoszą całą winę za fatalne rozdysponowanie środków. Może i tutaj jest kwestia tego, że nawet sprawy są skierowane do prokuratury. Ale jeszcze raz mówię, że to powinno się oddzielić leśników od tego sposobu zarządzania przez formację polityczną. Teraz sprawa tego, bo przygotowywany jest kolejny protest leśników, który ma się odbyć 12 lipca i znowu leśnicy oczekują, że w wyniku tego protestu zostaną wyhamowane te fatalne próby demolki lasów. Ale tu ja w liście otwartym, który wystosowałem do dyrektora, bo tu trzeba powiedzieć, że dyrektor generalny Lasów Państwowych Witold Kos zwrócił się z apelem do brania przez szerokie kręgi opinii publicznej udziału w debacie poświęconej następnemu stuleciu Lasów Państwowych. Oczywiście piękna sprawa, tylko ja w tym liście otwartym zwróciłem uwagę dyrektorowi, że od lat zostały zaniedbane działania, które walczyłyby o wizerunek leśników, który jest atakowany przez organizacje środowiskowe bardzo brutalnie i leśnicy są przedstawiani jako najwięksi szkodzący lasom i leśnej przyrodzie. A nie ma odpowiedzi ze strony lasu. Dlatego ja zwróciłem uwagę panu dyrektorowi generalnemu, że przy takim nastawieniu, jakie w tej chwili jest społeczeństwo nastawione wrogo w stosunku do leśników jako szkodników i braku odpowiedzi Lasów Państwowych, ta debata może pójść w zupełnie nieoczekiwanym przez dyrektora generalnego kierunku. Trzeba by zrobić troszeczkę wysiłku, żeby pokazać, że to leśnikom zawdzięcza się, że po wojnie od 20% do 30% odnowili lesistość. Że pomimo tego, że masa drewna szła na odbudowę powojenną, to jednak potrafili zdewastowane te drzewostany otworzyć i doprowadzić do stanu, że są uznawane za jeden z najlepiej prowadzonych lasów w Europie. Że leśnicy, że dzięki leśnikom obecne bogactwo tak zwanej Natury 2000 jest jednym z najlepszych stanów przyrody w Europie. To dzięki leśnikom. A jednocześnie leśnicy są kopani.
Ale myślę, że leśnicy sobie nie pozwolą na to, żeby dalej być tylko i wyłącznie kopanymi i nie dać solidnej odpowiedzi. Postulaty leśników w tym strajku dotyczą zarówno żądań dymisji pani minister Kloski i wiceministra Dorożały, ale także jest walka o ustawę. Otóż, tak jak powiedziałem, ustawa 91 i 97 roku doprowadziła do tego, że dzisiaj już lasy nie są traktowane jako fabryka drewna, tylko są wielofunkcyjne i trwale zrównoważone, a to zrównoważenie polega na tym, że między pozyskaniem drewna i ochroną przyrody jest równowaga. I teraz wprowadzenie tych 20% wyłączeń spowoduje, że zostanie zachwiana równowaga między gospodarką i ochroną przyrody. Zachwianie równowagi uderzy w polski przemysł drzewny, który jest jednym z najlepszych w Europie. W czyim interesie jest takie właśnie demolka zarówno lasów, jak i polskiego przemysłu? Ja myślę, że ja nie muszę mówić, bo liczę na inteligencję widzów twoich, Piotrze, i sami się domyślą, w czyim interesie jest demolka.
No po dzisiejszym dniu chyba nie ma żadnych wątpliwości. Nie wiem, czy widziałeś wiadomości. No, w interesie Niemiec. No mamy nie... Chciałem powiedzieć niemieckiego premiera, <laughs> no ale jakby nie patrzeć, no mamy jakiś dziwny zjazd rządu polskiego, konsultacje rządów niemieckich i polskich. Co to jest w ogóle? Co to ma być? I teraz my rozmawiamy o lasach państwowych, o lasach, które są rzeczywiście skarbem, o tym, że grupa fanatyków, w tym dobrym tego słowa znaczeniu, mówię o leśnikach teraz, zrobiła z lasów państwowych naprawdę fantastyczną rzecz, którą trzeba się chwalić. No to wiesz, no skarb jest tak dobry, że każdy chce położyć na niego łapę. Tak jak powiedziałeś, jesteśmy jednym z najważniejszych miejsc na ziemi, jeśli chodzi o przemysł drzewny. No więc dużo osób chce pod pretekstem Zielonego Ładu położyć na tym łapę.
Ale strzeliłeś w sedno, dlatego że akurat jeśli chodzi o polski przemysł drzewny, to największa konkurencja jest właśnie z przemysłem <laughs> niemieckim. Czyli środki mogą płynąć od tych, którzy są zainteresowani na tym, żeby konkurencji utrudnić życie. Już nie mówię o totalnym wyeliminowaniu, bo ja wierzę, że polscy drzewiarze zrobią wszystko, żeby nie dać się wyeliminować z tego drzewnego rynku. Ja ci powiem, że ta ustawa, bo chcę powiedzieć, jakie elementy tej nowej ustawy są bardzo groźne. Otóż w poprzedniej ustawie to minister zatwierdzał plany urządzania lasu, bo plany urządzania lasu określają etat cięć, a etat cięć jest zawsze tak ustawiany, że jest grubo poniżej rocznych przyrostów masy drzewa. Bo chodzi o to, że dzięki tej zrównoważonej gospodarce lasów w Polsce przybywa we wszystkich aspektach mierzalnych. To znaczy przybywa stale lesistość, czyli powierzchni zalesionej, przybywa zasobność, czyli ilość drewna w lasach, dzięki temu, że wycina się dużo mniej niż przyrasta. Warto to wiedzieć, moi drodzy słuchacze Piotra. I trzecia sprawa to jest wzrasta średni wiek drzewostanu. I to są leśnicy, to zawdzięczamy leśnikom, a leśnicy są kopani mimo wszystko i dąży się do wyeliminowania wpływu leśników na leśnictwo po to, żeby oddać wpływ na leśnictwo organizacjom środowiskowym, w których w dodatku centrale tych organizacji są poza granicami Polski. Te nowe zapisy nowego projektu ustawy idą w tym kierunku, że oddaje się coraz większy zakres decyzyjny prawie właśnie organizacjom środowiskowym, które mogą ingerować w plany urządzania lasu na każdym etapie tworzenia tych planów i nawet chwilą, kiedy już będą gotowe, żeby je zanegować. Z tym, że jeżeli jest zanegowany plan, który już jest gotowy, to nie odbywa tak, że w ciągu tygodnia można go zmienić. To jest co najmniej pół roku kolejnych działań, żeby doprowadzić jakąkolwiek zmianę w tym planie. Można bardzo łatwo sparaliżować funkcjonowanie lasów właśnie tymi podważaniem planów urządzania lasu. A to jeszcze w dodatku w tym nowym projekcie, kiedy poprzednio mówiło się, że minister zatwierdza plany, to teraz właściwie z ministra urządzono, teraz minister do spraw środowiska ustala w drodze decyzji. Cokolwiek, jaka jest różnica między zatwierdza i ustala, to w każdym razie to jest jakiś pewien rodzaj powierzenia autorstwa ministrowi, nie tylko nadzorcy, ale jednocześnie tam jest taki punkt, że organ ustalający nie jest związany treścią projektu, czyli ma wielkie kompetencje ingerencji, a jednocześnie przypisuje sobie brak odpowiedzialności. To jest bardzo, ten projekt ustawy to jest bardzo groźny i leśnicy już podejmują walkę i między innymi ten protest 12 lipca będzie przeciwko temu, żeby ten protest, żeby ten projekt zmian ustawy o lasach wszedł w życie, bo to będzie rzeczywiście grobowa deska dla lasów państwowych.
No, trzeba bronić skarbu narodowego, jakim są lasy. Bez dwóch zdań. Będziemy się temu przyglądać. Jeszcze coś na koniec chciałbyś dodać, Jacku?
Tak, chciałbym dodać, bo na koniec tego mojego listu do dyrektora generalnego, otwartego listu, zadałem takie pytanie.
Już, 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 już. Otóż pytanie zasadnicze. To jest pytanie w liście, ale ja to pytanie powtarzam na różnego rodzaju spotkaniach i w różnego rodzaju gremiach. Otóż pytanie zasadnicze. O co toczy się bój pomiędzy leśnikami i wiceministrem klimatu i środowiska Mikołajem Dorożalem? W rzeczywistości o to, czy polskie lasy mają pozostać własnością narodową jako lasy państwowe, czy pod hasłami uspołecznienia lasów państwowych mają zostać oddane do dyspozycji kilkunastu organizacji środowiskowych, których centrale są poza granicami Polski. To pytanie nie powinno być retoryczne. Ono jest również do Was, drodzy widzowie.
No i tutaj postawmy kropkę. Dziękuję Ci serdecznie, Jacek Frankowski. Leśnik, ale przede wszystkim niezależny dziennikarz, <laughs> który chodzi, jak mówią brzydko niektórzy, węszy wszędzie i przedstawia bardzo niewygodne fakty dla władzy, no i oby więcej takich osób.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Ci serdecznie za tę rozmowę.
Dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Ja dziękuję Wam za to, że jesteście, że wspieracie. Zachęcam do tego, by robić to dalej. Numer konta widzicie na swoich ekranach. Żeby robić takie programy, potrzebna jest Wasza pomoc, więc zapraszam do wsparcia finansowego. A jeśli ktoś woli szybszą formę pomocy, można zawsze postawić nam kawę właśnie pod tym adresem. W opisie tego materiału znajdziecie, jak można to zrobić. Kochani, lajkujemy, udostępniamy, powielamy ten materiał, gdzie tylko się da. Niech wieść się niesie. Pomóżmy sobie, ale przede wszystkim leśnikom w tej walce, bo warto. Skarb Narodowy to są lasy państwowe, jeden z wielu, niewielu, których nam zostało, więc trzeba o to walczyć. Zresztą wszystko, ja mam takie wrażenie, że musimy się wybudzić z letargu, kochani, bo Polskę na naszych oczach banda Tuska nam rozprzedaje w każdym aspekcie życia codziennego. To robi na naszych oczach, bez kozery, bez jakiejkolwiek krępacji, po prostu to robi. Powiedzmy temu nie. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do widzenia.